Przepraszam bardzo. My z kanału Jak zarabia na to, jak pani zarabia na taki samochód?
To chyba pytanie do tej pani.
Jak pani zarabia na to?
Legalnie.
Legalnie? Okej. Okej, wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Wiem, co robię, ale nie powiem głośno.
Co?
Wiem, co robię, ale nie powiem.
Hej skurczybyki, w opisie macie link do strony. Z użyciem mojego kodu dostaniecie darmowe 4 zł, za które będziecie mogli otworzyć skrzynię oraz dodatkowe plus 10% bonusu do doładowania.
Yo, yo, yo! Nie wiem, czy wiecie, że to jest kurwa Radek Milewski, Braga i Kreski. Chuj ci w dupę. Jeszcze po jednym, przejście.
Ej, gdyby on wygrał pas, nie wiem, czy to czujesz. Tak byś go rozciągnął, żeby go dawali na bitwie dwójek.
Jaki gol!
Karspoderzy! Karspoderzy!
Wypierdalać!
Przepraszam, ty farbujesz brwi, czy to jakiś ten, kredka?
To jest cień do powiek.
Cień do powiek, sprytne, sprytne. A cosplay czego?
Czarodziejka z Marsa.
Z Marsa. A wiesz, jak jest Mars od tyłu?
Sram.
<laughs> Dobre, juhu! Pozdro!
A wasze przywitanie kiedy będzie?
Nasze przywitanie? Bentleyem jeździmy dzisiaj.
Patrz na streamie, nie bój się save. Dobra.
Defles właśnie wszedł do Matixoxo i napisał tak.
Wyglądasz ślicznie!
Ale słodko.
No przepięknie masz, uczesz sobie włosie.
Milena, no nie, ale to jest... To jesteś ty. To jesteś ty po prostu.
Boże, ona wygląda przepięknie! Jak taki mały elfik.
Jak mały elfik, Milena, wstań, wstań, przy mnie. Ty jesteś... Patrzcie! O, to jest mój elfik.
Dobra kolka? Wy się dzielicie wszystkim jak bracia, to jest piękne.
Andrew, Tristan. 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 Andrew. Bracia Tate.
Moja babcia mówi, ja ci powróżę. Twoja matka nie mówi, tylko tańczy na róże. Kurwa! Skończy się na awanturze. Macie cygana i macie idiotę. Mam dwa złote zęby, ty masz dwa złote.
Jo, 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 jo.
Tak zwany.
Na dupki.
Ej, ale to ty musisz w tych metkach teraz chodzić, jak już.
Ja to później jeszcze zwrócę.
No to z nimi w samochodzie, nie?
Ale czuć tą nowość. Tą.
Jak wam się chłopaki podoba?
Ale skóra pachnie. Skóra pachnie.
A włączcie gwiazdki na suficie. Debilu to w Range Roverze.
To w Rolls Royce pan, no, na stopach ktoś
mi się!
Otwórz
To jest ten moment, to jest ten moment.
Cicho, ścisz. Otwórz okno. Tutaj nie można parkować!
Od razu to wiem. Nie podpiszę ustawy w sprawie ratyfikacji akcesji Ukrainy do NATO.
Nie zgadzamy się tutaj, rzeczywiście.
Ratyfikacja akcesji, nie wiem, o co chodzi i chuj.
Dlatego, że ja wolę, żeby sobie Putin wybił W Ukrainie.
E, B, T, T, B, 2B, kurwa.
Tak, ja gram na wynikach! Pogadamy, jak przestaniesz nosić ciuchy od Patriotika!
Cześć, Tobi. Jeszcze po jednym!
Mam rozkminy, ciuchy Patriotik, dziewczyna z Ukrainy!
Jak mu kurwa mikrofonu nie włączyli.
Ej, fajnie ogólnie się jeździ po tej Warszawie, szkoda, że mi prawko zabrali.
Za co ci prawko?
Nie zdałem, nie zdałem.
Dawaj! Czasem życie jest takie niespodziewane, trzeba reagować. Nie obrażać się. O, widzisz? To jest straszne.
Gdzie mam iść? Ale do których? Przecież kamera nie ładuje.
Kurwa, nie zadziałało.
Ogólnie wracam teraz z eventu Dress Code. Bagi dostał liścia.
Pierwszy raz, kurwa, takie coś, jak żyję, to kurwa to widzę takie coś. Proszę cię, wejdź na stream, błagam cię, błagam cię. Patrzcie to, patrzcie to.
No co? Nie fajne?
Mama szef, ja pierdolę, ty. Co ty, kurwa, co ty?
Nie.
A za co?
Trzeba znaleźć pięć odznak. Jak znajdziecie pięć odznak, to wtedy dostajecie ode mnie
Gdzie to znaki są?
A można taką karteczkę na autografy?
Tak.
Bym poprosił jedną. Bardzo dziękuję.
Na pamiątkę. No zostaw.
A to jest już podpisane.
Dobry wieczór. Chciałem zgłosić ataki DDoS na mój komputer i mój internet. Czy to jest poważne? Słucham? Ale w sensie? No serio z tym mówię, no serio mówię. Chciałem zgłosić ataki DDoS na mój komputer i mój internet.
Są jakieś żarty? Czy co?
No nie, no serio mówię. Bo mój internet jest pod atakiem, no. Atakują mój internet.
Idź spać, dziecko. Do widzenia.
I jakby ja nie dostaję... W sensie, dobra, czekaj, zastanowię się, jak to powiedzieć. Załóżmy, że ktoś cię obraża, no nie?
Nie mogę na nią patrzeć, ona jest taka ładna, nie? Jakby ja pierdolę.
Milena.
Miriam, ty masz zielone oczy, ja mam słabość do zielonych oczu.
Nie, ty mi po prostu tak słodzisz.
Nie, patrzę na ciebie i nie słyszę, co do mnie mówisz.
Milena.
No słucham, staram się, Będę patrzeć tam, dobra?
Patrz. Ktoś cię obraża, no nie?
Mhm.
I <laughs> Milena.
Przepraszam.
Weź, bo ja tutaj się zauroczę.
To jest młody. Zbieram na nowy tablet.
No i co podliczyłeś?
Ile taki tablet kosztuje?
Około 100 zł.
100 zł?
To ode mnie masz 250.
A naprawdę?
No i możesz sobie to sprzedawać dalej ogólnie.
<laughs> Nie no, ja sobie kroję jedno. To dla mnie.
Ale proszę, a naprawdę?
No nie, Schowaj sobie, żeby ci nikt nie wziął.
Nie, masz jeszcze to. Masz jeszcze to, bo ja i tak nie potrzebuję tego. Tu
A naprawdę?
No tak,
Masz. No.
Dobra, nagraliśmy? Dobra, słuchaj.
Dobra, weź na stąd. Nie, no weź. To jest schowaj, tylko żeby ci nie skroili, kurde.
Giri. Na widok chipsów z piri piri mówisz gimme gimme, wyglądasz niby wini, jakby przedawkował cini mini.
Chcę ci tyle dać. Chcę, byś mnie miał. Nie.